Jak ciasto.
No. O, skopane komar. Zostało pięknie. <laughs>
I to można zostawić, tak?
Tak, tylko ją trzeba oskrobać, wyczyścić.
I ramka do czego gotowa? Na, kol na, kol na kolejną.
No, na, na przyszły rok.
A tutaj trzeba zrobić ten pomiar, tak?
Mhm.
Z warozą, z widelcem.
Mhm. Mogę odciąć ten kawałek z tym miodem?
Tak, możesz, o możesz. Patrz, ile tu miodu wypłynęło. To wszystko to miód. Wygląda jak... Wiesz jak co?
No, tu jest jeszcze trochę czerwiu, to trzeba to też wyciąć. A reszta to jest miodzio. Piękny. Nie?
Hm.
Gdzie go położyć?
Kładź go tu, no, trudno.
Mm. Słodziutki.
To co teraz? Trzeba po tego widelca iść, nie?
Mhm. No, przynieś to.
To idę po widelca.